Tu mamy peron drugi. W oddali wieże wodne. I nastawnię KOA2 wykonawczą, która nie jest używana. I budynek kostrzyńskiej stacji. Tu mamy koniec toru postojowego przy peronie pierwszym. Budynek Kostrzyńskiego Dworca Kolejowego od strony torów. Tory poziomu dolnego. Z wlotem w stronę Rzepina. Na linii Szczecin Główny, Wrocław Główny. Ta linia jest zelektryfikowana.
Postawiony na tor przy peronie trzecim. Uwaga, powrót pociąg dodatkowy do Katowic przez Zielonogórę Gliwice zostanie postawiony.
Była placówka Straży Granicznej. Toalety. Peron pierwszy, ten jest zadaszony. Wejście na peron drugi. Jak widać, zadaszony. Nastawnia wykonawcza KOA2. Ta jest nieużywana. Wagon salonka Interregio.